Witam, mam na imię Eryk i pracuję w największej w Polsce hurtowni biopreparatów do przydomowych oczyszczalni ścieków szamb i osadników Celmax, której główna siedziba mieści się w Częstochowie. W tym filmiku powiemy sobie o biopreparacie Bio7G. Bio7G jest to pierwszy biopreparat, jaki powinien być zastosowany przy problemach z osadzającym się tłuszczem. Tłuszcze, osadzając się w instalacji, w rurach, syfonach, powodują bardzo nieprzyjemny zapach oraz zatykanie instalacji. Także walka z tłuszczem jest bardzo ważna i tu właśnie na pierwszy ogień powinien być jako pierwszy zastosowany biopreparat o nazwie Bio7G. Dopiero po zastosowaniu Bio7G możemy zastosować preparaty do kontynuacji wyłącznie na tłuszcz, czyli Bio7 tłuszcze, lub biopreparaty o kompleksowym działaniu, które działają na ścieki fekaliowe oraz także eliminują problemy z tłuszczem z serii Bio7 Max. Bio7G stosuje się przede wszystkim tam, gdzie zainstalowane mamy urządzenie zwane separatorem tłuszczu. Separator tłuszczu stosuje się przede wszystkim w restauracjach, barach, stołówkach, kuchniach, masarniach oraz zakładach mięsnych i wszędzie tam, gdzie występują ścieki technologiczne z zwiększonym stężeniem tłuszczów roślinnych i zwierzęcych. Działanie takiego separatora oparte jest na zjawisku grawitacji, to znaczy różnicy gęstości, która sprawia, że ścieki zawierające ciężkie substancje opadają na dno, natomiast te lekkie substancje, oleje i tłuszcze zwierzęce zbierają się na powierzchni wody. Podsumujmy więc biopreparat Bio7G z zastosowaniem jako pierwszy wszędzie tam, gdzie pojawia się problem z osadzającym się tłuszczem, likwiduje nieprzyjemny zapach związany z powstawaniem tłuszczu. Jest preparatem o przyspieszonym działaniu biologicznym, natomiast nie jest natychmiastowym udrażniaczem. Jest to preparat, który znajduje się w pomarańczowej butelce o pojemności 375 gram. Jest to taki granulat, łatwe dawkowanie zapewnia nam oznaczenie butelki. Pod nakrętką natomiast znajduje się koszyczek, w którym znajdziemy 5 kapsułek. W każdej z tych kapsułek znajdują się wyselekcjonowane bakterie oraz drożdże, które zapewniają właśnie tą degradację tłuszczu i likwidują powstałe zatory. Jeśli więc mamy problem z tłuszczem, najpierw biopreparat Bio7G. Każdy omówiony biopreparat można zamówić w jednym z naszych serwisów. Celmax, największa hurtownia biopreparatów. Jednym z serwisów jest www.biopreparaty.celmax z x na końcu.pl. Linki znajdują się też pod naszymi filmikami. Zapraszamy serdecznie. Wszystkie biopreparaty wysyłamy za pobraniem. Zapraszamy.